Płonie ognisko w lesie. I taka sytuacja. Stało się to pierwszy raz. T4 poległa. Zjechałem tutaj z górki. Tu jest pod górę cały czas. Zjechać było łatwo. I T4 jest zakopana. Wszelkie próby już były odkopywania, ruszania do przodu. Taki odcinek został przejechany i dalej nie pójdzie. Za żadne skarby. I zobaczymy, jak się uda rozwiązać tą sytuację. A jak nie, to zadzwonimy po jakieś auto terenowe, wojskowe, żeby mnie wyciągło. Najlepiej ruskie.
I w opony jedziemy. Zobacz. Tatuś kupisz ją sama.
No. Miejscóweczka ładna na ognisko w lesie. Gdyby nie była zaśmiecona. Tutaj zrzutowisko opon. A tutaj całe wnętrza Audi jakieś i śmieci. A my czekamy na wybawiciela, który niedługo ma nadjechać. Zobaczycie, jakim autem. A tam Madzia z ciocią będzie zjeżdżać. Beata w pracy, Maja u babci. A ja sam z Madzią zakopany w lesie.
Madzia, siedź tam. Jeszcze nie!
Uuu, marne szanse, lina pęknie.
Linka. Mała łańcuch.
My się cofamy.
Masz jakieś klucze w tym bagażniku?
Nie o to chodzi, klucz do łańcucha, do zapinania. Lina pęknie.
Lina pęknie. Ja wiedziałam, że ta lina pęknie.
Ale chyba takie szarpanie to nie lina szarpa.
Taka stalowa by musiała być flaka. Tylko żeby mu przodu nie wyrwał.
Kiedyś my tak mieliśmy.
O, idzie, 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 idzie. Poszedł, poszedł.
Ciągnie, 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 ciągnie.
Poszedł, już teraz to poszedł.
Pa, poszedł ładnie, ekstra.
No ale to wiesz, to kurwa napęd na 4 koła to.
Elegancko. Jest tata, jest tata.
No i finał udany. Ciężko było, ale się udało. Także pięknie było wyjeżdżone saneczkami. No i niestety przez kilka dni nic już z jeżdżenia tutaj nie będzie. Jedyne co zostało to wspaniałe ognisko, które pięknie płonie.
Zaraz zobaczymy, czy się da zjechać. I co, już pojechał?
No, my już wracamy. T4 została wyciągnięta, jednak co radziecka motoryzacja, to radziecka motoryzacja. Kolega wyciągnął mnie uazem. <laughs> Madzia zadowolona, bo już wraca, bo już było zimno. No. I to chyba będzie tyle w tym filmie nieplanowanym, bo filmu z tego wyjazdu miało nie być. Beata poszła do pracy na drugą zmianę. Maja jest u babci, a Madzia bardzo chciała gdzieś jechać na sanki. No to się wybrała tak z tatą, że tato się zakopał. Chociaż do końca miałem nadzieję, że jakoś T4 wyjedzie sama. Do następnego filmu, trzymajcie się.
Babi!